Hej, hej, witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z Mierzymy. Mierzymy z Lidla. Będąc ostatnio na zakupach spożywczych, pomyślałam, że może zainteresowałaby Was tematyka ubrań, które możemy dostać stacjonarnie w Lidlach, ale nie tylko stacjonarnie, bo i na ich stronie internetowej. Wszystkie ubrania, które dzisiaj Wam pokażę, postaram się znaleźć na tej stronie i podlinkować Wam w opisie. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, jesteście ciekawi, co ciekawego znalazłam w Lidlu, jak te ciuchy będą na mnie wyglądać, jakie to są ciuchy, to zapraszam Was do oglądania dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo Was proszę, zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górze, jeśli będzie Wam się podobał ten film. No i zaczynamy. No i słuchajcie, będąc w Lidlu koło siebie, nie kupiłam może nie wiadomo ilu rzeczy, dlatego że też nie było aż tylu rzeczy, które by mnie aż tak zainteresowały. Na pewno większości z tych rzeczy nie zatrzymam, bo nie wszystkie są do końca w moim stylu, ale byłam ciekawa, jak będą wyglądały na mnie, jak się będą prezentowały. Nie patrzyłam na składy. Ceny, słuchajcie, jeśli chodzi o ceny, nie będę Wam tu teraz podawać, dlatego że nie mam przy sobie paragonu. Wybaczcie, natomiast w linkach w opisie będą na pewno ceny. Zaczniemy, słuchajcie, najpierw od rzeczy, które są spakowane. I pierwszą rzeczą, którą wyjęłam, jest bluzka z marki Esmara. Jest to, słuchajcie, bluzka, którą jak ja zobaczyłam, to mówię, o kurczę, Versace, w sensie coś a la Versace. Wiadomo, że to nie jest Versace, natomiast no wzór ewidentnie kojarzy się z motywem, który lansowany był przez dom mody Versace. Czarna bluzka z takimi pomarańczowo-złoto-żółtymi ornamentami. Nie, to nie jest mój styl. To totalnie nie jest mój styl. Były jeszcze inne wzory, bardziej marynistyczne. Była biała w marynistyczne takie jakieś sznury i była granatowa, też w takim marynistycznym stylu, w marynistyczne wzory. Zobaczcie sobie, jeśli jesteście ciekawi, w linku. Tylko tamtych nie było jakichś takich przystępnych rozmiarów dla mnie, bo były już same bardzo duże albo bardzo małe. Wzięłam rozmiar 38, myślę, że w 38 w Lidlu się zmieszczę. Słuchajcie, Lidl ma bardzo dziwną rozmiarówkę. Raz się mieszczę w mniejsze rozmiary, raz w większe, w zależności od tego, z jakiej firmy jest dana rzecz. Ja rzadko kupowałam rzeczy z Lidla, miałam kilka par spodni, miałam jakieś sportowe rzeczy, ale nie mam pojęcia, jaką mam rozmiarówkę, więc brałam większość na czuja. Jestem bardzo ciekawa, jak ta bluzeczka będzie wyglądała. Jest bardzo prosta, no ale wzór, przyznam Wam szczerze, że jest dość ciekawy i do takiej całej czarnej stylizacji bardzo ciekawie też by mógł wyglądać. Co my tu mamy o niej napisane? Bluzka damska z oszczędzającą zasoby wiskozą, 100% wiskoza. 100% wiskoza to brzmi kusząco, dlatego że wiskoza jest naprawdę dobrym, fajnym materiałem. Trochę mnącym się.
Nie, zmieszczę się, spokojnie się zmieszczę. Jak widzicie, jest bardzo prosta, rękaw 3/4 chyba to będzie na mnie. Przedłużana, trochę dłuższa z tyłu, trochę krótsza z przodu. Zobaczymy, jak się będzie prezentowała. Myślę, że przymierzę ją z czarnymi rurkami, żebyśmy zobaczyły, jak będzie właśnie wyglądała w takiej prostej, ale fajnej stylizacji. No i kochani, ta bluzeczka, czarna bluzeczka z złotymi ornamentami. I powiem Wam, że coś jest w niej, co mi się nawet podoba i w zestawieniu z czarnymi rurkami, gwiazda, tam też gwiazda, wygląda całkiem, całkiem ładnie. Jest dłuższa z tyłu, krótsza z przodu. Ta 38, jak widzicie, spokojnie jest dobra. Spokojnie. Nawet chyba jakby była mniejsza, to też by się nic nie stało. Znaczy nie wiem, jak tam wygląda, o ile mniejszy jest każdy rozmiar od każdego, ale nie jest zła. Nie jest fenomenalna, to nie jest mój styl, ja w takich bluzkach nie chodzę, więc ja sobie jej nie zatrzymam. Natomiast jeśli ktoś lubi takie połączenia i kolorystyczne, albo w ogóle lubi ten wzór a la Versace, to myślę, że to będzie coś dla niego, bo naprawdę jest całkiem, całkiem fajna. Myślę, że wiecie, nią się można pobawić i wpuścić sobie w spodnie, wypuścić do jakiejś spódnicy, ale myślę, że do całych czarnych stylizacji będzie zdecydowanie najlepiej wyglądać. Ja bym ją jeszcze zestawiła z rokową czarną ramoneską, z rokową czarną torebką z łańcuchami i myślę, że byłby czad taki, wiecie, nie że na elegancko, tylko coś takiego przełamanego. Ale naprawdę jest bardzo ciekawa. Dajcie znać, co o niej myślicie. Ja myślę, że za tą cenę, ona chyba kosztowała około 20 zł, w 100% wiskozowa bluzka, jeśli komuś podoba się ten wzór, to jest mega fajna. Rękaw znowu mamy 3/4 i tu nie mamy guziczka. Dekolt, jak widzicie, nie jest jakiś wyjątkowo duży, bardzo subtelny. Wyjmę sobie, słuchajcie, na początek wszystkie takie w pudełkach rzeczy i kolejną rzeczą w pudełku jest spódnica. Też marki Esmara. Tu wzięłam sobie 40 i jest to, słuchajcie, bladoróżowa, śliczna, plisowana spódnica z halką, z szeroką gumą w pasie, 100% poliester, ale tu się jakoś nie dziwię, bo takie spódnice są zazwyczaj poliestrowe. I teraz, słuchajcie, muszę to ładnie jakoś otworzyć, żeby w razie czego móc to ładnie oddać. Udało mi się chyba nawet przyzwoicie tą spódnicę otworzyć. I teraz tak, zobaczmy, jak ona wygląda. Zobaczymy potem jeszcze, jak się będzie prezentowała na sylwetce. Powiem, że jest bardzo ładna. Naprawdę kolor jest prześliczny. Naprawdę śliczny kolor. Fajna gumka, myślę, że spokojnie wejdę w tą spódnicę. Ładne plisy, ciężkie później do odprasowania w razie czego, ale że jest to poliester, to może się tak nie będzie Ją. Wydaje mi się, że nie jest zbyt mocno prześwitująca i to jest bardzo fajna uwaga. Była, słuchajcie, jeszcze ciemna w kwiatuszki jakieś. Jakieś takie czerwono, chyba niebieskie kwiatuszki. Teraz tak nie pamiętam, ale wiem, że był jeszcze właśnie drugi wzór w kwiatki, natomiast ja pomyślałam, że wolę jednak taką gładką, różową. Czy ją zatrzymam? Pewnie nie, bo nie jest to do końca mój styl i ja naprawdę rzadko bardzo chodzę w spódnicach. Ja jak wybieram, to wybieram jak już sukienki, dlatego myślę, że nie zatrzymam, ale sam produkt wydaje mi się na razie bardzo, bardzo ładny. I teraz mam na sobie, słuchajcie, tą cukierkową, różową spódniczkę i powiem Wam, że tak, 40 jest dobra, a nawet chyba za duża, bo mi zjeżdża z talii, a ja w biodrach, słuchajcie, nie odcisnę sobie tu spódnicy, bo sobie się tak skrócę, że to nie, nie. Totalnie nie. Powiem Wam, że jest ładna, taka urocza. Jest długa na mnie. W sensie widzicie, jest za kolano, a ja jestem jednak wysoka. Wiecie, ja ją musiałam jakoś inaczej zestawić. Ja się źle czuję w takich cukierkowo-pudrowych rzeczach, więc z czernią połączyłam. Natomiast na pewno możecie ją połączyć bardziej dziewczęcymi kolorami. I teraz tak, ważna rzecz, słuchajcie, od razu Wam mówię, to nie jest krój dla mnie. I ja wiem, dlatego że wszelakie takie plisy, wiecie, one poszerzają na dole, a u mnie na dole już nie ma co poszerzać, więc ona jak najbardziej, wiecie, nie jest perfekcyjna, jeśli chodzi o moją figurę. Natomiast sama w sobie jest ładna, taka zwiewna, luźna, dziewczęca, na lato. Nie jest prześwitująca, więc na spokojnie nie będzie problemu z tym, że będzie nam całą bieliznę widać. I ogólnie sama w sobie jest ładna, jest urocza. I gdybym miała inny typ sylwetki, to myślę, że nawet bym się nad nią zastanawiała, bo tak sama w sobie to nie mam się do czego przyczepić, szczególnie, że jeszcze wzór i kolor jest bardzo, bardzo ładny. Dajcie znać, co myślicie. Mówiłam już o spódnicy, to teraz czas na sukienkę. I słuchajcie, dorwałam taką sukienkę marki Esmara. Też jest to sukienka w rozmiarze 40, bo tylko taki rozmiar już był. Jest odcinana w pasie, ma paseczek, więc bardzo, bardzo fajnie. Ma tu chyba rozcięcie na nogę, jeśli się nie mylę. Dekolt w literę V, ale ma, słuchajcie, dekolt guziczkami. I to jest fajne, że możemy sobie ten dekolt zmniejszyć. Guziczek, więc to jest bardzo fajne, bo albo możemy mieć większy, albo mniejszy dekolt. Co jeszcze? Rękaw pewnie też dla mnie 3/4. Jak widzicie, jest biała w bardzo ładne kwiaty, takie granatowo-różowe. Były, słuchajcie, na stronie internetowej inne wzory tych sukienek, wzory materiału. Nie pytajcie mnie jakie, bo teraz nie pamiętam, natomiast w moim Lidlu była tylko ta, dlatego wzięłam ten kolor i odcień. Natomiast myślę, że jest bardzo ładna, wiosenna i w ogóle będzie mi chyba ładnie pasować, więc zobaczymy, jak będę w niej wyglądać. Jestem bardzo jej ciekawa. A miałam jeszcze Wam powiedzieć skład i składu nie powiedziałam. Tylko zaraz znaleźć tu metkę muszę.
Jeśli chodzi o skład, to mamy 100% wiskozy. No i moi kochani, mam na sobie teraz tą sukienkę w kwiaty, tą białą. Bardzo jest ładna, natomiast powiem Wam, że o tutaj na mnie ta 40 jest trochę za ciasna, w sensie tu mnie ciśnie, jak mam zapięte, więc ja zdecydowanie wolę mieć rozpięty ten dekolt. Zresztą ja nie mam problemu z takim dekoltem. Dla mnie to nie jest jakiś wyjątkowo duży dekolt, więc ja stanowczo wolałabym ją nosić rozpiętą. Dobrze, że wzięłam 40, dlatego że tu w ramionach i w biuście 38 w życiu bym nie weszła. A że ona ładnie jest tu ściągana w talii paseczkiem, więc nawet jak jest odrobinę większa, to nie ma problemu. Tak jak mówiłam, tu jest taka zakładkowa, ale nie ma jakiegoś dużego rozcięcia, więc na spokojnie możecie sobie, wiecie, i tańczyć, i balować. W ogóle ona mi się kojarzy z jakimiś, słuchajcie, nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, ale jakimiś takimi komuniami, jakimiś takimi imprezami rodzinnymi, na których chcemy wyglądać tak trochę luźno, ale trochę elegancko, nie za elegancko, coś takiego, ale bardzo mi się podoba. Ma bardzo ładną kolorystykę i bardzo ładny wzór i sam krój jest fajny, bo tak, jeżeli rzeczywiście macie mniejszy biust i nie lubicie biustu pokazywać, to możecie sobie tutaj zamknąć. No nie zamknąć, możecie sobie tutaj zapiąć i wszystko będzie fajne, ale jeżeli nie macie z tym problemu, żeby tam trochę biustu eksponować, to tak jak ja możecie rozpiąć i ten dekolt też nie jest taki duży, bo ta zakładka o tutaj bardzo mocno trzyma. Tutaj nam ten biust nagle, wiecie, nie rozchłesta się i nie wyskoczy cały, więc na spokojnie. Opuściłam sobie jeszcze rękawy, bo miałam podwinięte, bo ja wolę w podwiniętych, ale jak widzicie, one na mnie mają taką długość 3/4. To samo sukienka jest taka przed kolano. Ale ja mam 1,75 m, więc jestem wysoka. Myślę, że na niższych dziewczynach będzie troszeczkę dłuższa, tak jak i rękawy będą trochę dłuższe. Zobaczcie sobie jeszcze inne kolory na stronie z linka, bo tam też pamiętam, że były chyba jakieś takie jednolite, że na przykład była cała czerwona, więc też byłaby bardzo ciekawa. Z tyłu bardzo prosta, nic tu, wiecie, się wyjątkowo nie dzieje. Dajcie znać, jak Wam się w niej podobam. Kolejna rzecz już jest totalnie inna od tych sukienek i jakiejś takiej eleganckiej bluzki, bo jest to bluza i jest to sportowa bluza męska. Wzięłam sobie bluzę męską, dlatego że już od dawna szukam fajnej bluzy damskiej, takiej szerokiej, długiej, na zamek, z kapturem, którą będę mogła nosić na spacery z psem, wiecie, do leginsów, do sportowych outfitów, w ogóle taka, wiecie, taka totalnie luźna. Najlepiej, żeby była w fajnym kolorze. I znalazłam fajny kolor. I jest to, słuchajcie, męska bluza z marki Livergy 48,50. Wzięłam ją specjalnie taką dużą, bo chciałam, słuchajcie, taką, właśnie mówiłam Wam, dłuższą. Jedyną naszywką, którą ma, to jest tu na dole na kieszeni Navy 1989. Tak jeszcze patrzę, czy gdzieś tu indziej nie ma naszywek, ale nie ma. Ma kaptur.
Ma kaptur, ma białe ściągacze i naprawdę wydaje się bardzo intrygująca. I w ogóle to jest taka rzecz, którą nie wiem, czy nie zostawię, bo mi się naprawdę bardzo też kolor podoba. I uważam, że do takiego, wiecie, outfitu czarne leginsy, czarna bluzka i tylko taka bluza, to będzie bardzo fajnie wyglądało. Jeśli chodzi o skład, to ona jest w 80% bawełniana, a w 20% poliestrowa. Więc skład też jest całkiem fajny. Kosztowała, jeśli się nie mylę, około 50 zł. Więc jeżeli będzie tylko fajna, to na pewno ją sobie zostawię. Znaczy wiecie, zostawię swojemu chłopakowi, ja i tak ja ją będę pewnie nosić. Nie no, żartuję. Raczej sobie ją wtedy zostawię, bo po prostu bardzo mi się podoba. Bardzo podoba mi się kolor i to, że właśnie nie ma takich nadruków, jest taka mocno oversize'owa. I słuchajcie, ta bluza. Nie zakładam już leginsów, bo mi się po prostu nie chce po te leginsy iść. Więc zostanę w tych czarnych spodniach, ale powiem Wam, że ta bluza to jest sztos. Zobaczcie, jak ona ma piękny kolor, naprawdę piękny. Jest dobra rozmiarowo, zaraz się może zapnę i Wam pokażę. Jest długa, o co mi chodziło, żeby była właśnie taka za pośladki. Powiem Wam, że mogłam wziąć jeszcze rozmiar większą, żeby mieć jeszcze bardziej oversize'ową, nie obraziłabym się. Próbujesz nałożyć kaptur i Ci nie wychodzi. Ma głęboki kaptur, więc bardzo fajnie, bo właśnie na jakieś takie, wiecie, spacery z psem, czy jak bardziej zawiewa, czy jak jest chłodniej, czy ogólnie, jejku, no ten kolor mi się tak podoba, nie oddam tego w życiu. No nie oddam, tak mi się podoba ta bluza. Ma kieszenie, też fajne. I zaraz Wam pokażę jeszcze, jak wygląda zapięta. No i kochani, zapięta wygląda tak, wiadomo, że tutaj teraz już mi, wiecie, jakby to jest bluza dla mężczyzny, więc ona mi tutaj nie podkreśla żadnej talii, ni nic. Natomiast bardzo ładnie też wygląda, pomimo tego, że jest właśnie taka mocno oversize'owa. Ja i tak pewnie bym ją bardziej nosiła, wiecie, taką narzuconą i rozpiętą, ale no nie, no bardzo mi się podoba. Do takich właśnie czarnych stylizacji uważam, że jest mega fajna i taki daje fajny wiosenno-letni akcent. Dajcie znać, co myślicie. Bardzo milutka, dosyć gruba. Nie ma też takich, wiecie, zbyt dużo jakichś nadruków, bo tutaj ta mała jedna czarna naszywka to tam nikt tak naprawdę nie zauważa. Ja sama tego za bardzo nie zauważam i aż tak mi nie przeszkadza. Dajcie znać, czy ją zostawić, czy oddać, ale ja myślę, że zostawić. Żałuję tylko trochę, mówię szczerze, że jeszcze nie wzięłam Elki, bo myślę, że jeszcze fajniejsza, dłuższa by była. Jeszcze bym chciała, żeby była, wiecie, taka o tyle dłuższa, taka, żeby jeszcze tak swobodniej nosić leginsy, ale tutaj też mówię, już pośladków nie widać, więc fajna do leginsów. Naprawdę fajna rzecz i nie tylko dla mężczyzn. Słuchajcie, pamiętajcie, bluzy to jest rzecz, którą możemy nosić i dziewczyny, i faceci, i t-shirty. Możemy pożyczać z garderoby swojego faceta albo właśnie jak coś fajnego nam się spodoba na dziale męskim, to luz, nie? To nie jest tak, że jak to jest dla faceta, to już na nas będzie źle wyglądać. Zresztą jak widzicie, dowodem ta bluza. Kolejną rzeczą, którą mam, jest sweterek. Sweterek, który myślę, że większości z Was będzie się podobał. Występował chyba jeszcze w dwóch kolorach, bardzo ładnym granatowym, którego już nie dorwałam, i bardzo ładnym białym. Sweterek ten kosztował około 30 paru złotych, więc był naprawdę tani. Ma przepiękny detal w postaci tutaj guziczków. Jest prążkowany, rękaw 3/4, bardzo, bardzo ładny kolor, też taki pudrowy róż. Ja wzięłam go w rozmiarze M40-42, żeby na pewno się, wiecie, zmieścić i na pewno nie był za mały. Jeśli chodzi o jego skład, to jest 82% wiskozy, 18% poliamid, więc też fajny skład, naprawdę fajny. No i ten detal właśnie na ramionach, znaczy tutaj przy ramionach, bardzo, bardzo uroczy, kolory też bardzo ładne, naprawdę bardzo ładne. Widziałam go na stronie internetowej, więc go na pewno Wam podlinkuję. No i zobaczymy, może go przymierzę do tej różowej spódnicy, chociaż trochę będzie chyba za dużo różu, no ale zobaczymy. Bardzo ładny kolor, bardzo ładny. Też mi się bardzo podoba ten sweterek i też będę nad nim pewnie się zastanawiać. No i ten śliczny pudrowo-różowy sweterek. I pierwsza rzecz, słuchajcie, on jest na mnie trochę za duży, przez co, jak widzicie, tak się brzydko układa na rękawach, tutaj przy dekoldzie. Te guziczki też są tak niezbyt ładnie odszyte, w sensie one tak jakby widzicie, jedne stoją, drugie leżą. To jest troszeczkę słabe, ale po tej stronie już jest ładniej, więc tutaj jakby jeden by trzeba było odpruć i jakoś jeszcze raz, nie wiem, przyszyć, ale na pewno jest on na mnie za duży. Jest długi, zaraz Wam pokażę, bo jak na mój wzrost i on mi, zobaczcie ile jeszcze go sobie mogę naciągnąć, więc jest długi, to jest taka właściwie prawie że tunika, myślę, dla niższych dziewczyn. Sam w sobie ładny, ładne ma te pasy, odbija trochę biustonosz, ja mam gładki w miarę biustonosz, a jednak widać jakby nie, jakieś takie, wiecie, nierówności, ale sam w sobie sweterek jest całkiem ładny, jest bardzo przyjemny na ciele, ma rękaw 3/4. Ja go nie zostawię, dlatego że tak jak Wam mówiłam, no nie wygląda to super, umówmy się, no nie wygląda to jakoś super, super ekstra, w szczególności właśnie, że on się jakoś tak, wiecie, brzydko mi tu marszczy, bo ja go tak naciągać nie będę, bo mi się skończy w najszerszym punkcie, więc musiałabym go tak jakoś sobie podwijać. Jak go podwijam, to Co zresztą widzicie, też jakoś tak nie jest perfekcyjnie i tak ładnie się nie układa. Natomiast sam w sobie naprawdę jest ładny. Tylko pamiętajcie, jeśli byście były zainteresowane, a akurat patrzyłybyście stacjonarnie, bo jeżeli będziecie patrzeć w internecie, no to internetowo nie mam wpływu, ale stacjonarnie, jeśli byście wybierały, to patrzcie, czy te są ładnie odszyte, bo zobaczcie, co mi się tutaj taki dyndający jeden guziczek i to mi się nie podoba. Sweter dla mnie nie, ale tak ogólnie sam w sobie na pewno nie jest brzydki i myślę, że jest taką fajną bazą na co dzień. Bo to nie jest nic ekstra wow, ale ten detal, te prążkowania naprawdę też fajnie mogą uzupełnić naszą garderobę. Kolejny sweterek jest sweterkiem, którego dorwałam już wychodząc i on niby był na tych wyprzedażach, ale nie wyprzedażach, nie wiem w sumie, czy on był w końcu przeceniony, czy nie. Kosztował też koło 30 zł. Też jest z marki Esmara, też jest 40-42 rozmiar i jest to po prostu czerwony, krwisty sweterek. Bardzo ładny kolor, prosty krój, długi rękaw tym razem i bardzo ładny detal na plecach, słuchajcie, taki ze srebrnym kółeczkiem, mam nadzieję, że to będzie widać. Jeśli chodzi o skład, to on składowo jak się prezentuje, bo nie mam pojęcia, jest w 100% bawełniany, więc naprawdę <laughs> warto za 30 niecałe złoty. Powiem Wam, że go można też tył naprzód, jak ktoś lubi nosić. Pamiętajcie, że ubrania, jeśli są ładnie skrojone, to można nosić na dwa sposoby zazwyczaj. Ale wydaje mi się, że też może być bardzo, bardzo fajny. Bardzo mi się podoba ten kolor. Może nie do tego makijażu, co mam dzisiaj, ale ogólnie to jest jeden z kolorów, których ja bardzo siebie lubię. I też uważam, że pasuje do wielu, wielu stylizacji. Naprawdę kolejna ładna rzecz, do tego mierzymy, która mi się bardzo podoba, więc zobaczymy, jak będzie wyglądała na sylwetce. I przychodzę w czerwonym swetrze i słuchajcie, on już ładniej się na mojej sylwetce układa. Ma długi rękaw, jest naprawdę bardzo też przyjemny, milutki. Kończy się może nie w perfekcyjnym punkcie, ale wiecie, ja sobie zawsze go mogę tu asymetrycznie włożyć, coś pokombinować. I nie jest źle, jest bardzo przyjemny, taki wiecie, delikatny na skórze. Ja bardzo często mam problem z tym, że mnie swetry drapią i drapią niemiłosiernie. Ten nic takiego nie robi. Pokazuję Wam teraz tył, nie pytajcie, wiem, że to pokracznie wygląda, ale ten tył jest bardzo ładny i na żywo, jak ja patrzę tutaj w innym lustrze, tym tylnym, to to bardzo ładnie wygląda, jak się na przykład ma spięte włosy. To bardzo fajny taki detal i ma przepiękny kolor. Mówcie co chcecie, ale to jest tak śliczny, krwisty, czerwony kolor i tak fajnie pasujący do różnych stylizacji i taki dający kopa, że no bardzo podoba mi się ten sweter. Naprawdę bardzo mi się on podoba. Dajcie znać, co Wy o nim myślicie. Szkoda, że nie ma dekoltów w kształcie V, bo ja jednak wolę niż takie półokrągłe. No natomiast nie można mieć wszystkiego.
Nie wiem, czy był w innych kolorach. Wydaje mi się, że był jakiś jeden jeszcze inny kolor, ale nie dam sobie uciąć ręki, nogi, niczego, więc zobaczcie sobie w linku, jeśli uda mi się go znaleźć. On ma też taki jakby lekki ściągacz, bo tutaj mamy taki zaznaczony pas, natomiast to w ogóle nie ściąga. Jak widzicie, tu nie mamy efektu ściągnięcia na tym sweterku. Uważam, że on jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładny. Dajcie znać, co o nim myślicie. I ostatnia już rzecz. Jest to, słuchajcie, parka. Zobaczyłam tą parkę i pomyślałam, wow, świetna i muszę ją sobie przymierzyć, zobaczyć, dlatego że ja w ogóle szukam takiego czegoś już od dłuższego czasu, takiej lekkiej kurteczki właśnie na ciepłą wiosnę już. I zazwyczaj, wiecie, te kurtki w sklepach, póki nie ma promocji, wyprzedaży, to nie są wcale takie tanie. Ta kosztowała 60 zł, bo pamiętam. Wzięłam ją sobie w rozmiarze 40 i była czarna i czerwona. Ma złote wykończenia, mam nadzieję, że to widać. Bardzo ładne ściągacze tu z boku i w ogóle naprawdę prezentuje się bardzo fajnie. Ma kaptur. I czuć, że jest taka nieprzemakalna trochę. Tu mówiłam Wam, że to jest rozmiar 40. Co do składu, słuchajcie, to tutaj raczej nie będzie szału. Tak, w 100% poliester, dlatego że no, to ma być raczej nieprzemakalne. Nieprzemakalne materiały nie będą materiałami naturalnymi, to będą zazwyczaj poliestry, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zastanawiałam się nad czerwoną, ale nie było czerwonej w rozmiarze żadnym takim realnym dla mnie, bo było albo 44, 46, albo 36, więc 36 w życiu tu się nie zmieszczę, 44 jak będę wyglądać jak w worze, więc dlatego wzięłam czarną 40, natomiast naprawdę zastanawiałam się nad czerwoną, bo nie mam czerwonej parki, a do tych moich włosów czarnych myślę, że to by całkiem ładnie wyglądało i oczywiście odpowiedniej stylizacji. Natomiast jeśli będzie ta czarna wyglądać tak ładnie, jak prezentuje się tak na pierwszy rzut oka, to może ją sobie zatrzymam, szczególnie, że nie była taka droga, no bo 50 zł to za parkę nie jest dużo. No i ostatnia rzecz, i słuchajcie, rzecz, w której ja jestem zakochana, i to jest ta parka czarna. I ona jest tak ładnie taliowana, ma tak ładną długość dla mnie, że wow, naprawdę wow. Zaraz ją też zapnę, żebyście zobaczyli. Ale jest no sztosowa i rozmiar jest też bardzo dobry. Bo nie jest taka, wiecie, za ciasna ani za luźna. Kaptur fajny, głęboki. Te wykończenia złote są bardzo, bardzo ładne. Dobrze, pokazuję Wam jeszcze, jak wygląda zapięta. A zapięta prezentuje się tak. No powiem Wam, że ja dawno nie widziałam tak ładnie leżącej na mnie kurtki, która by miała tak ładnie podkreśloną między innymi talię. Praktycznie w idealnym punkcie. No Wow, coś cudownego, naprawdę śliczna jest ta parka, naprawdę śliczna parka. Jeśli szukacie takich parek, to zostawiam Wam w linku. Tutaj, słuchajcie, macie ściągacz i ja sobie oczywiście ściągnęłam troszeczkę w talii. Mogę sobie też poluzować, jakby wiecie, odpiąć i tutaj o, poluzować. Natomiast no, ładniej wygląda, jak mamy tutaj jednak tą talię podkreśloną i ściśniętą, a nie jakoś tak dziwnie, wiecie. Patrzę tutaj, bo coś mi odstawało, ale to kieszeń była zawinięta. Ładniej wygląda, jak mamy talię zaznaczoną, niż jak mamy taką puszczoną luźnie, ale czy zapięta, czy rozpięta, ta parka wygląda naprawdę bardzo, bardzo, bardzo efektownie i ładnie. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Ja Wam mówię, że dla mnie to jest hit i ona plus ta bluza żółta dla mnie wygrywają to mierzymy. I to już wszystko w dzisiejszym mierzymy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górze, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I dajcie znać w komentarzach, co Wam się podobało, co nie, co sobie zatrzymać, co jest beznadziejne i należy oddać, co Wy byście sobie zatrzymali, czy kupujecie ciuchy w Lidlu. W ogóle podzielcie się swoimi wrażeniami na temat ubrań z Lidla. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas i widzimy się ponownie. Pa, pa!